Witajcie, pokażę wam fajną teraz ciekawostkę. Mam fajne takie, ogólnie taką, to jest moja jeszcze nowsza kolekcja taka. O, tu mam taki właśnie z pokrowcem konsolka, jest konsola z tej generacji, taka jeszcze z tamtych, to jest ten starszy model. O, to jest naprawdę full, full wypas. No, warto takie coś kupić. Tu są fajne, ciekawe gry i można sobie fajnie pograć. No, no, teraz właśnie się przerzuciłem taki właśnie na taki full wypas i tutaj jest taka fajna, dobra jakość i to jest właśnie takie właśnie przenośne. O. No, taki w dobrym stanie jest i naprawdę można sobie w takie coś właśnie pograć. No, to jest taka fajna konsolka przenośna, taka fajna, no. Taki full wypas, bardzo dużo ma gier i dużo fajnych, ciekawych, dobrych gier jest, no. Po prostu to jest taka starszy model i też mam takie jeszcze kilka różne, no. To jest takie właśnie teraz właśnie sobie tak, nie tak dawno sobie tak właśnie takie coś właśnie sobie zakupiłem, no, no. I to bardzo się naprawdę opłaca, bo to jest właśnie takie coś, rewelacja takie coś, no. Można sobie w takie coś pograć i jest dużo gier. Gier jest 400, ale bardzo tu sobie można fajnie pograć. Takie coś sobie jeszcze, takie gry można sobie jeszcze dokupić. No, te gry to są naprawdę rewelacja. Z gałeczkami to i no. Tak to właśnie, o, taka fajna gra przenośna, no. Że wszędzie sobie można to zabrać, no. Bateria fajnie, rewelacja, długo trzyma, no. Także mówię, no. Każdemu polecam kupić taką właśnie konsolkę. To jest taka wyższa półeczka. Dużo jest tu właśnie możliwości i dużo naprawdę sobie można pograć dobre gry, ciekawe. No. Także warto, warto. No. To jest takie właśnie z kamerką, zdjęcia można robić. O, takie coś, dobra jakość. No. To tyle. Zapraszamy do kolejnego mojego filmu.